Skoro politycy wywołali w weekend temat daty wyborów parlamentarnych, to czas powrócić do vlogowania i usystematyzować naszą wiedzę o tym, kto zarządza wybory do Sejmu i Senatu i kiedy mogą się one odbyć. Zgodnie z konstytucją wybory parlamentarne zarządza prezydent, a nie premier, choć to Mateusz Morawiecki wywołał temat wyborów podczas konwencji wyborczej Prawa i Sprawiedliwości w miniony weekend w Katowicach. Premier już miał swój czas w zakresie zarządzania elekcji, bo przynależy mu prawo ogłaszania daty wyborów samorządowych, co, jak pamiętamy, dokonał w ubiegłym roku. Wybory parlamentarne to już tylko i wyłącznie prerogatywa prezydenta. Głowa państwa zgodnie z konstytucją musi ogłosić datę wyborów najpóźniej na 90 dni przed upływem 4 lat od rozpoczęcia kadencji Sejmu i Senatu. Kadencja obecnego parlamentu rozpoczęła się 12 listopada 2015 roku, co oznacza, że kończy się 12 listopada obecnego roku. Odliczamy 90 dni wstecz i mamy 14 sierpnia. Czyli do 14 sierpnia prezydent musi ogłosić postanowienie o terminie wyborów. Mógłby to nawet, gdyby chciał zrobić już dziś, bo konstytucja ani kodeks wyborczy nie mówią o tym od kiedy, tylko do kiedy postanowienie o zarządzeniu wyborów musi być wydane. Ale pewnie tego nie zrobi, bo byłby to prezent dla opozycji, która miałaby wtedy więcej czasu chociażby na zebranie podpisów pod listami kandydatów. A w jakim stanie jest opozycja, to każdy z Państwa widzi. Ale wróćmy do konstytucji. Prezydent na głosowanie nie może wybrać dowolnej daty, bo te, z których może wybierać, także określa ustawa zasadnicza. Prezydent musi wyznaczyć wybory na dzień wolny od pracy, czyli na niedzielę w naszym przypadku, i to taką, która przypada w ciągu 30 dni przed końcem kadencji Sejmu i Senatu, czyli między 12 października a 12 listopada. Jakie daty ma zatem prezydent do dyspozycji? 13, 20 i 27 października oraz 3 i 10 listopada. Porozmawiajmy zatem o wadach i zaletach każdej z tych dat. Gdyby premier nie wyszedł przed szereg, to 13 października wydawał się niemal pewny. Pierwszy możliwy termin, korzystny dla partii rządzącej, mniej korzystny dla nieprzygotowanej jeszcze do końca do tych wyborów opozycji. Medialne doniesienia z weekendu wskazują jednak na to, że prezydentowi takie wchodzenie w kompetencje się nie spodobało. I teraz skłania się on bardziej do zarządzenia wyborów tydzień później, czyli 20 października. Oficjalnie ponoć z powodu tego, że 13 nasi piłkarze grają z Macedonią i kto by tam oglądał wieczory wyborcze w telewizjach, skoro można oglądać mecz. Nie wiem jak Państwo, ale ja na pewno oglądałabym wieczór wyborczy oczywiście. No więc 20. Data niekolizyjna, tydzień później zaledwie, a potem już zaczynają się schody. 27 października to zmiana czasu. W nocy z soboty na niedzielę będziemy cofać zegarki o godzinę. A poza tym ten dzień może dla wielu Polaków oznaczać początek długiego weekendu, bo w czwartek po tej niedzieli jest bowiem Wszystkich Świętych, czyli czas, kiedy Polacy podróżują na groby bliskich i wybory nie byłyby raczej ich pierwszym wyborem aktywności w tym czasie.
Z tego samego względu odpada raczej także niedziela, 3 listopada, no bo tuż po Wszystkich Świętych. A następna i ostatnia możliwa niedziela, czyli 10 listopada, to także środek długiego weekendu, bo w poniedziałek jest święto odzyskania niepodległości, 11 listopada, dzień wolny od pracy. Zatem w moim najgłębszym przekonaniu wybory odbędą się w październiku. Czy 13, czy 20, to pewnie jeszcze będzie przedmiotem niejednej politycznej dyskusji. A skoro temat wyborów zaistniał już w przestrzeni publicznej, to nie pozostaje mi nic innego, jak niniejszym otworzyć trzeci sezon mojego wyborczego vloga. Na początku pewnie będziemy spotykać się nieregularnie, potem coraz częściej. Daty naszych spotkań będą wyznaczane oczywiście przez kalendarz wyborczy. Będę, jak przy każdych dotychczasowych wyborach, opowiadać Państwu, z czym wiążą się wybory do Sejmu i Senatu, jakie są uwarunkowania prawne i co nas, wyborców, w związku z tymi wyborami powinno najbardziej obchodzić. Zatem zapraszam i do zobaczenia.